Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest wtorek, dziewiętnastego tygodnia zwykłego. Dzisiaj liturgia słowa przynosi nam fragment Ewangelii Świętego Mateusza, to początek osiemnastego rozdziału, taki trochę wydarty, szczerze mówiąc, bo to jest tak. osiemnasty rozdział Mateusza, wiersze od jeden do pięciu, potem dziesiąty i potem dwanaście do czternastu. Przy czym ten dziesiąty, dwunasty i czternasty to jest taka dość ciekawa historia, bo jak zajrzycie do Pisma Świętego, to w niektórych wydaniach w ogóle jedenastego wersa tego osiemnastego rozdziału nie ma. Że wiersz jedenasty no, został uznany gdzieś tam po wnikliwych badaniach za jakiś taki późniejszy dodatek. Tak, aczkolwiek w niektórych kodeksach istnieje, to jest takie powtórzenie słów Jezusa skądinąd wziętych. No i dlatego często on jest opuszczany, bo jakby nie do końca pasuje do tego kodeksu i wydaje się, że do tego kontekstu i wydaje się, że gdzieś tam jakiś kopista, prawda, chciał coś ulepszyć, nie? Bo to w sumie widać, nie? Że jeżeli rzeczywiście jest coś z natchnienia Ducha Świętego, to to tak się zapina, to jest takie, no, no ma to wszystko sens, to wszystko jakby pasuje do siebie, jest to ułożone, że tak powiem, kosmetycznie do, dopracowane, natomiast właśnie jak się pojawiają takie zgrzyty, no to trzeba patrzeć, o co tak naprawdę chodzi w tych zgrzytach, nie? Aczkolwiek jest taka reguła roznawania świętego Ignacego z Loyoli, że Ignacy z Loyoli mówi tak, że warto patrzeć na to, co się dzieje w moim wnętrzu, czy coś budzi we mnie zgrzyt, czy tak sobie wchodzi bardzo łatwo, nie? Bo mówi święty Ignacy z Loyoli, mówi tak, jeżeli człowiek rozwija się w kierunku Boga, rzeczywiście poprawnie zmierza ku Bogu, rzeczywiście trwa w relacji z Bogiem, no to wtedy Duch Święty jak przychodzi, to właśnie wchodzi do wnętrza człowieka tak bardzo łagodnie. Mówi święty Ignacy z Loyoli, jak kropla padająca na, na gąbkę, mówi jakby tak Duch Święty wchodzi jak do siebie, nie? Bo człowiek jest no, wewnętrznie blisko Boga. Za to zły duch jak przychodzi do takiego człowieka, który jest blisko Boga, no to właśnie od razu jest taki zgrzyt, jakiś dysonans, właśnie coś nie pasuje, Jakby piasku dosypać do, do, do trybów jakiegoś mechanizmu, mówi Ignacy z Loyoli, jakby kropla padła na kamień. Za to mówi Ignacy z Loyoli, jeśli jest odwrotnie, jeśli człowiek jest wewnętrznie daleko od Boga, to mówi, jest dokładnie odwrotnie. Duch Święty przychodzi ze zgrzytem, a znowu zły duch wchodzi jak do siebie. Prawda? I generalnie to się warto rzeczywiście przyglądać, co ja łykam tak odruchowo, bez zastanowienia. Bo na przykład tak dzisiaj trochę sobie myślę też o pierwszym czytaniu. Tam prorok Ezechiel mówi o, o księdze, o zwoju, w którym są wewnątrz i na zewnątrz napisane narzekania, wzdychania i biadania. To jest bardzo tak, taka ciekawa, nośna myśl. Tak właśnie ten zwój mi chodzi po głowie, ta księga wzdychań, narzekań i biadań. Że właśnie zobaczcie, że zwykle to jest tak, że jakieś takie właśnie narzekania, biadania, użalania się, to właśnie do nas wchodzą bardzo łatwo jak do siebie. No i to znaczy, że, że jeżeli właśnie te narzekania, biadania, użalania się, jakieś takie właśnie pretensje wchodzą we mnie jak do siebie, to znaczy, że tak naprawdę moje wnętrze jest właśnie ku temu wychylone, że to jest moja wewnętrzna melodia. Właśnie, i to jest niebezpieczne, bo właśnie człowiek będzie jakby tak z automatu zasysał to, co mu się zgadza z jego wnętrzem. To właśnie warto się przyglądać, co ja tak automatycznie łykam, tak bezkrytycznie, bez zastanowienia. No to będę wiedział, jaka jest prawdziwa moja wewnętrzna melodia, bo my ludzie to się potrafimy ładnie oszukiwać. I właśnie wczoraj rozmawiałem z takim <laughs> człowiekiem, mówi, że, że często dostrzega, że ludzie w rozmowie z nim mają pewien problem, bo on lubi pytać ludzi, ale co dobrego u ciebie? I, i wtedy rozmowa tak się zawiesza i ten rozmówca tak jest zdezorientowany, co by tu dobrego powiedzieć, nie? Właśnie, więc warto tak się czasem zastanowić, jakbym miał powiedzieć coś dobrego, co dobrego u mnie, nie? To o czym bym opowiadał, czy ja mam w ogóle o czym opowiadać, czy ja w ogóle jakieś dobro dostrzegam w sobie, w ludziach, w moim życiu, w świecie. Czy ja właśnie jestem zajęty tylko tymi wzdychaniami, narzekaniami, biadaniami. No bo zobaczcie, to jest to, do czego, do czego wąż sprowokował Ewę, żeby zacząć właśnie narzekać na to wszystko, co Bóg zrobił i powiedział i w ogóle zacząć się użalać nad sobą i tak dalej, nie? To dość skutecznie człowiekowi zamyka oczy. Właśnie, więc warto się przyglądać, jaka jest moja wewnętrzna melodia, bo melodia nieba, no to jest melodia zachwytu. Bóg jest zachwycony dobrymi dziełami, które czyni i zaprasza nas do tego zachwytu i Apokalipsa pokazuje, prawda, tych ludzi zbawionych jako pogrążonych w pełnej zachwytu adoracji baranka zabitego a żywego. Że melodia nieba to jest melodia zachwytu i to jest pytanie, czy ja potrafię się zachwycić, czy ja potrafię tylko wzdychać, narzekać, biadać i, i użalać się i takie tam krytykować właśnie.
Bo to nie jest melodia nieba. Tak jeszcze sobie właśnie myślałem, że człowiek został od początku przez Boga zaproszony do pielęgnowania ogrodu rajskiego. I teraz pytanie, jaki ogród ja pielęgnuję w sobie wewnętrznie? Co ja pielęgnuję w sobie? Czy ja przypadkiem właśnie nie pielęgnuję właśnie tej muzyki, tej kakofonii, prawda, wzdychań, narzekań, biadań, użalań się, kryty- krytykanstwa i takich różnych rzeczy, nie? Co ja pielęgnuję w sobie? Czy ja pielęgnuję w sobie melodię nieba, melodię zachwytu? Czy ja pielęgnuję w sobie właśnie melodię nie nieba, czyli właśnie melodię narzekania, wzdychania, biadania, użalania się, krytykowania, nakręcania się właśnie wiecznego, nieustannego. Tak jakoś przy okazji mi to przyszło na myśl właśnie w związku z tym wierszem jedenastym, którego gdzieniegdzie brakuje, no właśnie dlatego, że on wprowadza taki pewien zgrzyt, nie, w ten tekst. Natomiast tekst dzisiejszy to jest właśnie taki. Ten tekst dzisiejszy, który usłyszymy, to jest właśnie pozbawiony tego jedenastego wiersza. Tak, jest pozbawiony tego. Ja mam go w wersji greckiej akurat, nie, to nie będę wam czytał po grecku, nie, to przeczytam wam po polsku. Uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim. On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie, nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Jak wam się zdaje, jeśli kto posiada sto owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięciu tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Właśnie. Gdy ciągle dochodzi do głosu taki problem, kto jest w sumie największy? Jak tutaj, prawda, udowodnić przede wszystkim sobie, że ja mam jakąś wartość, że ja coś znaczę i w ogóle, nie? To w ogóle to jest dalszy ciąg, dalszy ciąg tego wydarzenia, które roz, roz, mieliśmy wczoraj do rozważania, tego wydarzenia z podatkiem świątynnym, prawda, kiedy Jezus objawił się jako Syn Ojca, ten, który nie musi, ale chce, Chce ukazywać światu prawdę o Ojcu, bo widzi w tym swój zaszczyt jako syna, nie? Że chce pokazać światu Ojca, nie? Który jest moim Ojcem, prawda, i chce, żeby we mnie zajaśniała prawda o tym Ojcu. I to jest mój największy zaszczyt, największa wartość. Natomiast zobaczcie, że my jakby, jakby głębiej się temu przyjrzeć, to zauważycie, że diabeł lubi dokonywać karykatury planów Boga, nie? Karykatury, nie? Że zobaczcie, że my też lubimy się wykazywać, że Pan nie wie, kto jest moim ojcem, prawda? Pan właśnie, nie? Że, że jak jestem ojcem wysoko postawionego, przepraszam, jestem synem wysoko postawionego człowieka, to już mi wszystko wolno, prawda? Nie? Że, że jakby to jest karykatura tego, o czym Jezus wczoraj mówił, nie? Że Jezus właśnie o tym mówił, nie? Że On nic nie musi, On chce, bo On widzi w tym swoją wielkość, swój zaszczyt, że jest synem swojego ojca i że ojciec chce, żeby w synu odbijała się prawda o ojcu. I że syn widzi w tym swoją wielkość i swój zaszczyt, to co ojciec chce we mnie i przeze mnie dokonać. To jest moja wielkość i mój zaszczyt. To wszystko, co płynie od ojca, to kim ja jestem dla ojca. To nawet nie to, kim jest mój ojciec, tylko kim ja jestem dla ojca, co ojciec chce dokonać we mnie i to właśnie, że ojciec chce mnie uczynić takim jak on i chce się we mnie ukazywać światu, chce się we mnie światu wyznawać. To jest mój zaszczyt. Nie? Natomiast zobaczcie, że my robimy taką karykaturę, że ja mam wysoko postawionego ojca, nic nie muszę, ja sobie mogę wszystko, co mi się zechce. Nie? No i teraz właściwie co ja w ten sposób pokazuję, nie? Prawda, że jedną wielką pogardę, tylko że ta pogarda ostatecznie jest tak naprawdę pogardą dla samego siebie. Pogardą dla samego siebie i właśnie tu zobaczcie, nie? Dochodzi znowu do głosu to pytanie, kto właściwie jest największy, Mejzon, kto jest większy, największy w Królestwie Niebieskim. Nie? Że tu właśnie jakby Jezus w tych dialogach z uczniami, w tych pogaduszkach o Królestwie Niebieskim i w ogóle, to próbuje nam pokazać, jak to wszystko jest właśnie zupełnie odwrotnie niż w logice tego świata, w tej pseudologice, która nam się wydaje jakąś prawdziwą logiką. Wiecie, tak jeszcze myślę o tej Ewangelii, o pannach mądrych i głupich, że jest taka ciekawostka w tej Ewangelii o pannach mądrych i głupich, że jest tam powiedziane, że Królestwo Niebieskie jest podobne do dziesięciu panien. Królestwo Niebieskie jest w sumie podobne tak naprawdę do tych panien. I że właśnie wśród tych panien są takie, które z naszego punktu widzenia są głupie. I zobaczcie, że z naszego punktu widzenia rzeczywiście to, co dotyczy Królestwa Niebieskiego, to, co Jezus nas próbuje nauczyć, to nieraz wydaje nam się takie głupie, niepraktyczne, nieprzydatne, że z punktu widzenia tego świata rzeczywiście, tak jak święty Paweł mówi, Chrystus jest głupstwem, nie? Jest głupstwem. Dla Żydów jest zgorszeniem, dla, dla pogan, dla Greków jest głupstwem. Warto tak przy okazji wiedzieć, że jeżeli Pismo Święte mówi, O Grekach, prawda, to zazwyczaj tak naprawdę Pismo Święte ma na myśli pogan w ogóle, nie? W ogóle, pogan w ogóle. Właśnie, ale okazuje się, że dla ludzi przenikniętych logiką, myśleniem tego świata, to Jezus, to co przynosi Jezus, Ewangelia, to jest jakaś głupota. I zresztą nie tylko dla ludzi przenikniętych logiką tego świata, bo dla nas chrześcijan też niektóre rzeczy, które Jezus próbuje nas nauczyć, no wydają się jakieś takie dziwne, nie, nienaturalne, nieoczywiste, a nieraz i w ogóle głupie, nie? A nieraz w ogóle i głupie. I wtedy my stajemy się sędziami Jezusa, sędziami Ewangelii, sędziami Kościoła, sędziami wszystkich, prawda? I my osądzamy, co jest mądre, co jest głupie, co jest dobre, a co złe. Tymczasem właśnie Jezus co pokazuje, że będziesz wielki wtedy, kiedy staniesz się jak dziecko, jak paidion. Paidion to jest takie dziecko, właśnie dzieciątko. Tak naprawdę to jest takie greckie słowo pais, a paidion to jest zdrobnienie, nie? Czyli dzieciątko, nie? Tylko że to słowo paidion to akcentuje taką cechę dziecka, że dziecko podlega wychowaniu, nauce, treningowi właśnie, że dziecko nie umie, nie wie, nie potrafi, ono potrzebuje się dowiadywać, potrzebuje poznawać, potrzebuje być wychowywane, uczone. Stąd zresztą pochodzi takie słowo paidagogos. Paidagogos to był taki niewolnik w czasach Jezusa i świętego Pawła. To święty Paweł używa tego słowa właściwie paidagogos. To był taki niewolnik, który był odpowiedzialny za dzieci, właśnie za paidia swojego pana. I on ich te dzieci miał prowadzić, ago, prawda, stąd właśnie gogos. Był odpowiedzialny za prowadzenie tych dzieci do szkoły. Miał zaprowadzić do szkoły, przyprowadzić do szkoły, miał pilnować, żeby te dzieci jego pana się uczyły. I co ciekawe, jako znak swojej władzy, swojej funkcji, to nosił taki kijek i miał prawo używania tego kijka wobec dzieci swojego pana, gdyby one nie chciały się uczyć. Że panu tego niewolnika zależało, żeby dzieci się uczyły, żeby się rozwijały, żeby je wychowywać. Nie? I zależało tak bardzo, że właśnie inwestował w specjalnego niewolnika, który właśnie się nazywał Paidagogos, i że temu niewolnikowi wręczał nawet takie narzędzie, żeby pomagać swoim dzieciom w rozwoju, w nauce, w kształceniu się. Nie? Zależało, prawda, ojcu tak bardzo, że inwestował w specjalnego niewolnika. Tak notabene to mi się kojarzy osobiście Paidagogos z moim dzieciństwem, bo pamiętam, jak byłem dzieckiem, to się jeździło w okolicy, mieszkał taki Grek i właśnie się nazywał Gogos. I się jeździło do pana Gogosa po jajka, bo on miał ten, hodował kury.
I, i najlepsze jajka, takie było mniemanie wtedy wśród ludzi, jak ja byłem dzieckiem, że najlepsze jajka są właśnie od Gogosa. I się jeździło do Gogosa po jajka. Nie? I mi się tak Gogos to kojarzy z dzieciństwem, z kurami, z jajkami, właśnie taki Grek. Po drugiej wojnie światowej zamieszkał właśnie w okolicy Kątów Wrocławskich i tam się jeździło do pana Gogosa po te jajka. Nie? Tak a propos pajdagogosa. <laughs> Ale właśnie, nie? I to jest właśnie paidion, nie? Dziecko, które podlega wychowaniu, które musi, które potrzebuje chodzić do szkoły, potrzebuje się uczyć, dowiadywać, rozwijać, no bo samo z siebie nie wie, nie potrafi, nie umie, nie rozumie i potrzebuje wychowania. I właśnie nad takimi pochyla się Bóg. I co ciekawe, według słów Jezusa, to właśnie tacy najlepiej poznają Boga. Nie? Najlepiej poznają Boga, to jest ciekawe. To tak mi się kojarzy ten wiersz, gdzie Jezus mówi, że aniołowie tych najmniejszych nieustannie wpatrują się w oblicze Ojca Niebieskiego. Nie? Że to wpatrywanie się w oblicze Ojca Niebieskiego to właśnie sugeruje jakieś głębokie poznanie Boga. Z jednej strony to wpatrywanie się w to oblicze Ojca Niebieskiego to wyraża jakby taką ideę, że tu jest moja cała nadzieja, tu jest moje wszystko, nie? I ja stąd potrzebuję czerpać wszystko, znikąd indziej. Jest taki malarz, on się chyba Murillo nazywa, i on namalował taki obraz Matki Bożej, że ona właśnie taka tak dziecięco, tak zapatrzona właśnie. I to jest właśnie to, nie? Że taki zapatrzony z jednej strony z zachwytem, jeszcze zachwycam moim Ojcem Niebieskim razem z Jezusem, a z drugiej strony ja wszystkiego się spodziewam od Ojca, chcę czerpać od Ojca wszystko, co Ojciec dla mnie zrobi. I to jest właśnie to, nie? To jest właśnie to, co próbuje Jezus powiedzieć, że my po grzechu pierworodnym doświadczamy upadku naszego poczucia wartości. Dlaczego? Bo grzech pierworodny nas sprowokował, żebyśmy szukali tego poczucia wartości na własną rękę, żebyśmy na własną rękę próbowali siebie uczynić wielkimi. Na własną rękę próbowali sami sobie i wszystkim innym udowodnić, co to nie ja, prawda? A Jezus pokazuje, że prawda jest dokładnie odwrotna. Tu właśnie warto sięgnąć myślą do tej idei, że Bóg wniósł na rękach człowieka do ogrodu rajskiego, że to można być wniesionym tylko na rękach, nie? Że to Bóg stworzył człowieka, później go umieścił w ogrodzie rajskim, nie? Że tam człowiek nie wszedł o własnych siłach, tylko został umieszczony przez Boga. Bóg człowieka tam wniósł na rękach, właśnie trzeba się stać dzieckiem w rękach Boga, żeby on mnie zaniósł tam z powrotem. Nie ma innej możliwości wejścia. Można tam być tylko zaniesionym na rękach, a to zaniesienie na rękach to właśnie oznacza taką bezgraniczną ufność, taką bezgraniczną ufność, że jakkolwiek Ojciec mnie prowadzi, cokolwiek ze mną robi, czego, cokolwiek mi tłumaczy, czegokolwiek chce mnie nauczyć, To jest najlepsze, najwspanialsze, bo Ojciec jest najlepszy, najwspanialszy. I zobaczcie, że to jest ciągle ta idea, że im bardziej w moich oczach, że tak powiem, przyznam wartość, wspaniałość Ojcu, tym więcej tej wspaniałości zobaczę w sobie, bo Ojciec chce odbijać się we mnie. Odbijać się we mnie. Im bardziej wzgardzę Bogiem, im bardziej właśnie On jest w moich oczach nieistotny, prawda, tym bardziej stracę ja poczucie wartości, bo moje poczucie wartości płynie z tego, kim jestem dla Ojca, kim ja jestem dla Ojca. Prawda, kim ja jestem dla Ojca. I zobaczcie, że wszystko zaczyna się od tego, że Ewa dała się wciągnąć w utyskiwanie, w narzekanie na Boga, właśnie w przekonanie, że Bóg wcale nie jest taki dobry, wcale nie jest taki najlepszy, że to, co zrobił, to wcale nie jest takie wspaniałe, że to właściwie wybrakowane jest i w ogóle, nie? No i właśnie zobaczcie, że tak jest. Im bardziej pogardzisz miłością, a wpatrujesz się nie wiadomo w co, tym mniej wartości zobaczysz w sobie. Im bardziej pogardzisz tym, co dobre, a wsłuchujesz się, wpatrujesz w nie wiadomo co, tym bardziej właśnie twoją melodią stanie się to nie wiadomo co. I to nie wiadomo co zawsze będzie sugerować, że ty jesteś do niczego i że ty musisz wziąć sprawy w swoje ręce i walczyć po swojemu. I właśnie to na tym to jest zbudowane, że my nie umiemy sobie nic odpuścić. Nie umiałem przerwać dyskusji. Ja nieraz się przyglądam, wiecie, takim dyskusjom internetowym, one nie mają kresu, nie mają końca. Bo każdy tam musi coś powiedzieć, ja muszę coś powiedzieć, ja nie mogę tego tak zostawić, nie? To jest właśnie kłopot z poczuciem wartości, nie? Tylko że to się napędza, bo ja się daję wciągać w takie dyskusje wewnętrzne, nie wiadomo z kim, nie wiadomo z czym i w tych dyskusjach wewnętrznych ginę. Tracę właśnie poczucie wartości, tracę wewnętrzny pokój, tracę to zapatrzenie, zasłuchanie się w to, co płynie od Ojca, w tą miłość, która płynie od Ojca, która mnie uspokaja i która mnie przekonuje, kim jestem naprawdę i co Ojciec chce naprawdę dla mnie zrobić. Że właśnie widzicie, tutaj trzeba tu uchwycić tą subtelność. Jeżeli ja chcę się poczuć wartościowy, to rzecz polega na tym, żebym wreszcie zwrócił uwagę we właściwym kierunku. I to właśnie to trzeba tu przyglądać się, co, co ja tam w sobie nakręcam, co ja tam w sobie rozkręcam, czym ja się tam pod, podminowuję. Nie? I, i zobaczcie się, przyjrzyjcie się, że znakomita większość, o ile nie wszystkie nasze problemy, to właśnie wynikają z tego, że człowiek najpierw wewnętrznie da się nakręcić. Najpierw się wewnętrznie dam nakręcić, prawda, jak budzik, a potem, prawda, dzwonię na prawo i lewo, prawda, się awanturuję, krzyczę, dyskutuję, szarpię, nie wiadomo z kim, nie wiadomo o co i coraz mniej może zrobić dla mnie Bóg, bo ja się coraz więcej szarpię.
I zawsze jest właśnie taka prowokacja, że człowieka sprowokować właśnie do takiej szarpaniny, nie? Ale to tylko pogarsza sprawę, bo potem jeszcze bardziej czuje się nikim. Jeszcze bardziej czuje się nikim. Że wyjście jest tym, że wreszcie zapatrzeć się w zachwycie, że dać sobie powiedzieć, objawić, wytłumaczyć. Zobaczcie, świat istnieje wokół nas. Ten świat Bóg zrobił dla mnie. Ja wstaję rano i widzę ten świat. I o czym rozmyślam, na czym się skupiam, czym się nakręcam, czy próbuję wyczytać, kim ja jestem dla Boga, skoro stworzył dla mnie cały ten świat, na który patrzę. Idę na mszę świętą. Na moich oczach Bóg przelewa krew. Jestem wart przelewania krwi przez Boga. Jestem wart ceny krwi Boga. Krzyż wieszamy w domach, na szyjach. I po co go wieszamy? Do ozdoby, jako talizman, amulet. To jest właśnie to jest kpina, jak ludzie chodzą nieraz obwieszeni, jeszcze taki szkaplerz, jeszcze taki medalik, jeszcze taki krzyżyk, jakieś magiczne amulety. A to nie chodzi o magiczny amulet, tu chodzi o to, co my wyczytujemy w tym krzyżu, że ja dla Boga jestem tego wart. Ja dla Boga jestem tego wart. Jestem wart całego trudu wcielenia, trudu, trudu ukrzyżowania, trudu zmartwychwstania. Ja dla Boga jestem tego wart. Po co my to sobie bez przerwy przypominamy? No, żeby sobie przypominać, kim ja jestem naprawdę, jaka jest moja prawdziwa wartość. No ale nie, my wolimy się nakręcać nie wiadomo czym. No, nasza decyzja, że tak powiem. Jak się nie staniecie jak dzieci, właśnie zapatrzone z zachwytem w Ojca, zachwycone Ojcem, zachwycone tym, co Ojciec robi, to, to nie dacie się wziąć na ręce i zanieść do Królestwa Niebieskiego. No. Będziecie te ręce bez przerwy od, od, odpychać, grymasić, narzekać, właśnie biadać i użalać się, utyskiwać i nie wiadomo, co tam jeszcze robić. I pod wpływem tego wszystkiego będziemy właśnie wiecznie, prawda, się rzucali na oślep w walkę ze wszystkim, ze wszystkimi, ze sobą samym, z życiem i tak dalej. Nie? Albo tonęli właśnie w rozpaczy, w bezsensie, w ciemnościach, w jakiejś formie depresji, prawda? Bo wszystko przecież jest źle. Kto zdecydował, że wszystko jest źle? No właśnie ja. Jestem mądrzejszy od Ojca. Jeśli się nie staniecie jak dzieci, jak pajdia, zapatrzone z zachwytem, chłonące to, co Ojciec mówi, czyni, co od Niego płynie. Nie? I, i, i właśnie zachwycone Ojcem do tego stopnia, że coraz bardziej poddające się temu, co Ojciec robi, jak prowadzi, do czego zaprasza, co daje. Nawet jeśli to, co daje, nie do końca jest przyjemne, to na pewno jest dla mnie w tej chwili najlepsze, bo Ojciec jest najwspanialszy, wszystko wie najlepiej. Więc to jest postawa Jezusa. Jezus po pierwsze jest zachwytem zapatrzony w Ojca. Nie?
Natomiast właśnie jak ja się szarpię, drapię, wszystko, prawda, metodami wojny próbuję roz, rozwiązywać, to ja nie poznam Boga, bo, bo nie daję mu w ogóle szans, żeby on dotarł do mnie z jakąkolwiek informacją, bo ja nie wiadomo w co żyję zasłuchany właśnie i, i, i nie wiadomo o co walczę w sumie w gruncie rzeczy. No i jak ma do mnie dotrzeć cokolwiek od Ojca, jak Ojciec się nie może przebić, nie? Przez ten cały mój hałas. Kiedyś miałem taką refleksję, przepraszam wszystkich charyzmatyków, ale właśnie niedawno, konkretnie na zesłanie Ducha Świętego prowadziłem takie szybkie rekolekcje dla charyzmatyków. I tak sobie pomyślałem, że wszystkie moje doświadczenia z charyzmatykami, te doświadczenia, które ja mam, nie twierdzę, że, że nie jest inaczej, że nie bywa inaczej, ale te doświadczenia, które ja zebrałem, to mnie przekonują, że charyzmatycy boją się ciszy. Że charyzmatycy muszą cały czas mieć hałas, nie? Muzyka, gadanie czegoś, jak już nie ma co mówić, to językami jakimiś, nie? Ale że coś się działo, że coś gadać, coś, jakiś hałas, żeby był, nie? I taką miałem refleksję, że charyzmatycy się chyba jednak boją ciszy, nie? Właśnie ci współcześni charyzmatycy, bo prawdziwi charyzmatycy się nie boją ciszy. Prawdziwi charyzmatycy lubią się zapatrzeć i zasłuchać i zachwycić. I właśnie tu się zaczyna wszystko, od zapatrzenia, zasłuchania, zachwytu, właśnie od takiego właśnie ufnego, bezgranicznie ufnego zapatrzenia, zasłuchania. Właśnie od takiego głębokiego przekonania, że to, co Ojciec robi, jest najlepsze, najwspanialsze. Ja się chcę, ja chcę to chłonąć, ja chcę to podziwiać, ja chcę się tego uczyć, ja chcę, żeby to się we mnie dokonywało. Żeby we mnie dokonały się dzieła Ojca, a nie moje własne, bo, bo wtedy to będą dzieła Boga, a nie moje. To nie ja mam się wykazać przed Ojcem. To Ojciec chce, żebym się zachwycił Nim, to Jezus chce mnie zachwycić Ojcem Niebieskim. Właśnie, więc wszystko zaczyna się od tego, w co ja się zapatruję, w co ja się wsłuchuję, co ja w sobie nakręcam, co ja w sobie rozważam, co ja w sobie, że tak powiem, podtrzymuję i pielęgnuję. Nie? I mówię, i to dotyczy nie tylko naszych relacji z Bogiem, ale też relacji wzajemnych. Relacji wzajemnych. Ktoś ci próbuje pokazać miłość, życzliwość, a ty zwracasz na to uwagę, czy czym się nakręcasz. No i dziwnego, że się czujesz wiecznie niekochany, jak się zajmujesz wszystkim, tylko nie tym, że ktoś ci próbuje pokazać, jak cię kocha. Właśnie. I to jest cała bieda, nie? Że po pierwsze my zwracamy uwagę nie na to, na co powinniśmy, a po drugie właśnie A po drugie, my wszystko wiemy lepiej, nie? Że nawet jak dociera do mnie już orędzie, nie? Że, że Bóg chyba jest we mnie zakochany jakoś czy coś, nie? Jak ktoś mnie kocha, to nie, to niemożliwe, ja się nie nadaję do kochania. No ja wiem lepiej, nie? I jeszcze mamy to za wielką pokorę. Nie, to nie jest wielka pokora, to jest wielka pycha, która wszystko wie lepiej, która wie lepiej od Boga nawet to, czy Bóg może mnie kochać, czy nie może. Właśnie, to też jest sprzeczne z postawą dziecka, dziecka, które jest ufa. Właśnie dziecka, które jest świadome, że jest dzieckiem. To nie ja wiem najlepiej, to mój tato wie najlepiej. Właśnie cały czas właśnie tutaj, nie? Bo my się pytamy, no, stać się dzieckiem, czyli co robić? No i to znowu jest ten błąd, nie? Że my ciągle przypisujemy działanie sobie. No właśnie stać się dzieckiem, to, to wreszcie zobaczyć, co robi ojciec. I wreszcie pozwolić działać ojcu, przestać oceniać, osądzać ojca i wiedzieć lepiej od ojca, się zachwycić. Dać się zachwycić. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.